Dzień dobry, nazywam się Angelika Karpiel i mam dwadzieścia jeden lat. Jestem studentką drugiego roku elektrotechniki Akademii Nauk Stosowanych w Tarnowie. Chciałabym Państwu przedstawić swój pomysł na biznes, czyli S P A samochodowe. Będzie to firma świadcząca usługi autodetailingu, czyli maksymalne podniesienie walorów estetycznych i wizualnych pojazdów za pomocą skanerów i maszyn, których celem jest przedłużenie żywotności lakierów i wyglądu tkanin wnętrz samochodów. Dodatkowo będą prowadzone standardowe usługi mycia i sprzątania pojazdów. Usługi firmy będą świetną alternatywą dla osób zabieganych i nie mających czasu na zadbanie o swoje samochody. Jest to pomysł innowacyjny, dlatego że jak dotąd żadny w Polsce, jak i na świecie zakład autodetailingowy nie posiada skanerów do znajdywania miejsc korozji pod lakierem i miejsc, gdzie warto skupić uwagę przy rodzaju nakładanego preparatu i jego ilości. Kolejną innowacyjnością będzie maszyna z czujnikami wilgoci i grzybów do wykładzin wnętrz samochodów. Pozwoli ona na wykrycie czynników szkodzących naszemu zdrowiu, ale i także samochodowi. Bo może również rozwiązać problem poprzez pokazanie możliwych rozwiązań. Myjnia będzie wykorzystywać ekologiczne środki do mycia samochodów w celu ochrony środowiska. Na rynku pojawia się coraz więcej samochodów, a ich właściciele chcą, aby jak najdłużej zachowały swój nowy wygląd. Rezerwację terminów będzie można dokonać poprzez kontakt telefoniczny lub osobisty, ale również poprzez stronę internetową, co pozwoli klientom, e, sprawdzić dogodny termin lub jego wybór. Firma, e, firma zapewni sobie utrzymanie na rynku, e, oryginalnością, zastosowaniem nowoczesnych maszyn oraz ekologicznymi środkami myjącymi. Warto pokre-, podkreślić, że firma poprzez zastosowanie ekologicznych środków wpisuje się w światowy trend o-, trend ochrony środowiska. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oddawania głosów.